Ta zmiana chyba była najbardziej wizualnie ciężka do przyjęcia. Odebrało ci no, mowę.
Tak, jestem...
<laughs>
Odebrało mi mowę. Bardzo ciężka sprawa.
Ciężka sprawa, ciężka sytuacja i myślę, że też ciężka, e, ciężki odbiór ze strony aktora, który się wciela, który wpada z, w serial.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Super Seriali. Jak zwykle ze mną tu jedyna niepowtarzalna Agnieszka Pyź. Gdyby dawali profesurę z seriali, to miałabyś bez tytułów wszystkich uczelni masę.
Mam nadzieję, że mój, mój wysiłek nie poszedłby na marne.
Trzymam kciuki. Wszyscy fani, twórcy seriali nienawidzą jej, bo wie wszystko i jest w stanie przewidzieć wszystko.
<laughs>
Nazywa się Agnieszka Pyź i będzie dzisiaj opowiadać znów o kolejnych elementach naszych seriali. Ja jestem Rudy i razem z wami będę dzielnie słuchał tego, o czym opowiada Agnieszka. Agnieszko, o czym dziś?
Dzisiaj na tapetę bierzemy nowe twarze znanych bohaterów seriali.
Czyli taki, że z- znika Wiesiek i wraca Wiesiek, ale inny aktor.
Tajemniczo. Dokładnie.
A dużo takich przypadków jest w polskich serialach?
E, bardzo dużo. To najczęściej e, zmiany, które e, są wprowadzone, bo e, aktor się rozstaje z produkcją w różnych okolicznościach, e, a, ale postać jest na tyle istotna, na tyle znacząca dla wątku, dla rodziny, dla losów innych bohaterów, że pojawia się ktoś inny w jego miejsce i poznajemy tego samego bohatera, tę samą postać, ale z zupełnie inną twarzą.
Czy była jakakolwiek postać, którą przyjęto ciepło? Bo przecież wiemy, że widzowie nie są przyzwyczajeni do zmiany twarzy.
Nie, no widzowie nie lubią zmian, nie lubią e, zmian bohaterów, szczególnie z którymi się e, zżyli mocno i których kojarzą od pierwszych e, odcinków seriali.
Mhm.
Myślę, że taką osobą, którą, e, która wzbudziła e, największą sympatię widzów, e, był e, Jakub Józefowicz, który gra w serialu M jak miłość Łukasza Wojciechowskiego.
Mhm.
Podejrzewam, że y, znalazłyby się też inne osoby, które wzbudziły sympatię widzów i jakieś tam uznanie i y, widzowie stwierdzili, że ta zmiana wyszła na dobre, ale y, w naszym zestawieniu, w naszym rankingu y, Łukasz, który zajmuje czwarte miejsce, jest osobą, która tak
Ale jesteś spoilerarą, naprawdę.
no muszę zajawić.
Yy, czy jakoś się tłumaczy te zmiany? Czy wszyscy udają, że jest wszystko tak samo?
Ech, najczęściej rozumiem, y, okej.
Ja mówię w serialu w ogóle. Czy mówią, o, ściąłeś włosy?
Nie, najczęściej jak pięknie wyglądasz, jak wyrosłeś, jak wyprzystojniałeś. <laughs>
Czyli w wakacje się zazwyczaj dzieją z nich.
To się dzieją, znaczy to nie są najczęściej, to są najczęściej zmiany, które dotyczą bohaterów, którzy na jakiś czas zniknęli, pojawili się po jakimś, jakichś kilku miesiącach, nawet latach, z zupełnie nową twarzą.
Mhm.
No i właśnie nie może być takiej wielkiej euforii wśród bliskich tej osoby, tego bohatera, no żeby też widzowie nie, <laughs> nie musieli za bardzo z tej zmiany kpić.
Ale powiedziałaś, że to dotyczy zazwyczaj osób albo po prostu postaci, które są ważne dla wątku.
Mhm.
I trochę mi się to nie zgadza z tym, że giną na lata.
No to właśnie wszystko się spina w jedną całość. Aktor, który gra w serialu od dłuższego czasu, to są najczęściej właśnie takie umowy, które obejmują pięć do dziesięciu lat. Na jakimś etapie swojej kariery decyduje się odejść.
Mhm.
Produkcja nie ma za bardzo jak rozwiązać tej sytuacji.
Mhm, mhm.
Nie chce wszystkich uśmiercać. No, zmiany w serialach zdarzają się bardzo często. Nie możemy uśmiercać całej obsady. Muszą wprowadzić...
No bo pierwsze wyjście przy rozwiązaniu umowy to, jak wiadomo, śmierć.
Właśnie, właśnie, ale e, jeśli jest druga opcja, czyli tajemniczego zniknięcia, wyjazdu, e, służbowej delegacji, która przeciąga się na długie miesiące, wyjazdu do sanatorium, jakiegoś leczenia, no to wtedy jest to pole do wprowadzenia nowego aktora, który zastępuje znanego bohatera.
Mhm. Mhm. Czyli jeżeli byłbym aktorem, muszę uważać na wszystkie długie wyjazdy, bo nie wiadomo, czy wrócę.
Musisz.
Okej, dobrze.
Albo na choroby, żeby nie trafić do sanatorium na jakieś leczenie.
Sanatorium też podejrzane.
Tak.
No dobrze, unikajmy w takim razie długich wyjazdów. Jeśli jesteście aktorami seriali, bądźcie czujni, bo może wam się zdarzyć. A Agnieszka rusza z piątką. Co jest na miejscu piątym?
To chyba najświeższa zmiana serialowa, jaka nastąpiła ostatnio w, w polskich produkcjach, która też wzbudziła spore emocje. Chodzi o Natalkę Mostowiak z M jak miłość.
Dobra, zobaczmy w takim razie.
Natalka.
No hej!
Kiedy przyjechałaś?
Dzisiaj po południu.
Czeka nas wielka niespodzianka. Do Grabiny przyjeżdża Natalia. Tę rolę będzie grała nowa koleżanka, Dominika Suchecka. Dominika bardzo dzielnie znosi tę presję, jaką jest wejście do, do emkowej rodziny.
Oglądam M jak miłość i zawsze miałam coś takiego, że kurczę, ale to musi być jakieś takie sielankowe, niesamowite miejsce. I wchodzę w to wszystko powolutku, jakbym się zanurzyła w jakąś taką bajkę, w jakąś niesamowitą przygodę.
Spoko, rozumiem wielki przyjazd, widzę tutaj powitanie, wszyscy w szoku.
Przyjazd z Australii.
A, no faktycznie to też są kraje, ta Australia w ogóle jest niesamowitym wyjściem, bo parę postaci w polskich serialach, to nawet ja wiem, wyjechało do Australii i wróciło jako ktoś inny, no bo tam wiadomo dzieje się dużo. Jest radość i chyba przyjęła się, czy nie?
Jest. Przyjęła się w rodzinie. Widzowie na razie jeszcze mocno postać, którą gra Dominika Suchecka, testują troszeczkę, czepiają się, no, są dosyć uszczypliwi, jeśli chodzi o wątek Natalki, że to nie jest ta sama Natalka, którą znają od lat. Wcześniej Natalkę grała Marcjanna Lelek, piętnaście lat, więc, więc szmat czasu.
Mhm.
<clears throat> No, zmiana była naprawdę duża, istotna, dotyczy głównej serialowej rodziny Mostowiaków, więc no, nie dziwi reakcja widzów, no ale też dajmy szansę nowym.
Przyzwyczajają się.
Powoli myślę, że się przekonają.
Zanim przejdziemy do miejsca czwartego, czy jest taki okres ochronny dla tej nowej postaci, e, że ona robi same dobre rzeczy?
Mhm.
Jest tak, że żeby ocieplić ten początek, jest tak, że nie wiem, jest miła, e, wszystkim pomaga.
Mhm.
Czy jest jakiś okres taki, że nic się nie dzieje, tylko jest taki Nie wiem, ochro, ochronka istnieje na początku.
Rozumiem. Nie, no tu cię zaskoczę. No Natalka sprawia wrażenie sympatycznej, yy, życzliwej, ale no...
Ale szponci.
Widziałaś, widziałeś yy, faceta, który ją przywitał, Bartka, to jej szwagier, w zasadzie już były szwagier.
Widziałem.
No i tutaj się za, y, z, pojawił wątek romansowy ze, z Bartkiem, więc od samego początku Natalka była taka w, mocno w sercowe zawirowania innych bohaterów wkręcona.
No, był to wzrok przy przytulaniu, nie, nie oszukujmy się.
Był, był. To nie było zwykłe przytulenie.
Czyli rozumiem, że ona z potencjałem do namieszania sporym wjeżdża z powrotem.
Namieszania w życiu uczuciowym Bartka na pewno. Co zobaczymy w nowym sezonie po wakacjach.
A myślisz, że tam się na grubo podzieje?
Nie no, troszkę może być, ale myślę, że no Natalka jest, o ile, chodzi o postać Natalki, tak?
Trochę. Mhm.
No i nie oceniajmy Dominiki Sucheckiej, bo skupiamy się na bohaterce. Zawsze była dobrą, życzliwą dziewczyną, więc nie sądzę, żeby tutaj się posunęła do...
Słuchaj, Australia zmienia ludzi, a Agnieszka może przyjechała jako, wiesz, diablica taka.
<laughs> Miejmy nadzieję, że nie, bo myślę, że rodzina Mostowiaków by tego nie przeżyła.
Wątpisz, widzę.
No to nie jest moda na sukces, nie każdy z każdym, więc jeśli Natalka by się wzięła za byłego męża swojej przybranej siostry Uli, no to by było grubo.
Słuchaj, życie zweryfikuje, ale wydaje mi się, że może być grubo. Nie wiem, ja coś czuję, że jednak ona może namieszać.
Może.
Trzymam kciuki za Natalkę, żeby namieszała, niech się dzieje na wspólnej. Przejdźmy do miejsca czwartego, co pod czwórką?
E, zostajemy w klimacie M jak miłość, rodziny Mostowiaków, Łukasz Wojciechowski. Niech was nie zmyli nazwisko, bo to też rodzina Mostowiaków z M jak miłość.
Dobra.
Łukasz, rzeczywiście. O rany. Ale się zestarzałeś?
Za to ty wcale.
Jasne, <laughs> Łukasz. Proszę.
Mogę wejść?
Jasne, zapraszam, przecież <clears throat> czuj się jak u siebie, nie? O, a, a to jest Maciek.
Cześć.
Łukasz. Cześć.
Miło mi cię poznać osobiście.
Wzajemnie. No, zmykaj. Napijesz się czegoś?
A, chętnie, dziękuję.
Herbata, woda?
Może być woda.
E, Andrzeja jeszcze nie ma. Co prawda powinien niedługo już wrócić. Ale minąłeś się właśnie ze swoją mamą.
Faktycznie go zmierza.
Zmierza go z wzrokiem. No i to jest to, o czym zaczynaliśmy.
Zatrzymajmy się. Gdybyś mogła najpierw powiedzieć więcej o naszym bohaterze.
Mhm.
Pasierb.
Pasierb Ani Muchy, czyli Magdy, postaci, którą Ania Mucha gra w serialu M jak miłość, wraca po też kilku latach.
Mhm.
Ta zmiana nastąpiła pięć lat temu w serialu M jak miłość, więc już trochę Jakub Józefowicz się do...
On już a, też z Australii?
Nie z zagranicy, szeroko pojęta zagranica, ciężko stwierdzić, jakie <laughs> były losy Łukasza. No ale gangsterskie porachunki w tle, jacyś bandyci, więc to było mocne wejście po wielu latach.
Uuu, naprawdę?
Mhm.
Ale też i ty zwróciłaś na to uwagę, i ja, że Mucha go tam...
No, Była taka scena, nie trudno tego nie zauważyć. Były takie momenty, kiedy Łukasz tam troszeczkę w życiu małżeńskim Magdy i swojego ojczyma Andrzeja namieszał, no ale nigdy nie patrzył na swoją macochę inaczej niż powinien popatrzeć.
Ale...
<laughs> Pasierb.
O, ale ty jesteś dyplomatyczna, naprawdę.
Tak, bardzo. Zawsze będę tłumaczyć bohaterów.
Ale on dobrze przewieziony.
Dobrze.
Ale wrócił się, przyjął się?
Przyjął się. Jakub Józefowicz zastąpił w roli Łukasza Adriana Żuchewicza, który grał tę postać też kilka lat.
Mhm.
Tamten Łukasz był postacią, która sporo wnosiła do serialu, ale nie było takich na pewno wątków związanych z gangsterami, z mafią, z jakimiś bójkami, a tutaj narkotyki też w tle się pojawiły.
Matko, naprawdę.
Tak, więc no, ta zmiana też dotyczyła nie tylko odbioru postaci i nowej twarzy aktora, ale także tego, jak się wątek Łukasza potoczył, więc trzeba było troszeczkę pomieszać.
Śliski interes. Wiadomo, no po to wjechał nowy.
Mhm.
Podoba mi się hasło zagranica. <laughs> Tak to jest. Chociaż Australia y, chyba wygrywa. No, chociaż...
Brzmi lepiej, no, lepsze klimaty, no zagranica.
Ale wszystko można wytłumaczyć, chyba że biegunem jeszcze. Z bieguna nikt nie wrócił chyba jeszcze w serialach.
Jeszcze nie.
Dobrze, przejdźmy do miejsca numer trzy, pod którym...
To też jest M jak miłość. Skupiam się na tym serialu, bo tam naj, najwięcej zmian, jeśli chodzi o aktorów i bohaterów seriali.
Chcesz mi złamać serce, nie będzie klanu?
Będzie klan na samym końcu, nie uprzedzajmy faktów.
W ogóle nie, ale jesteś spoilerarą i ty, jest, ty się zajmujesz serialami, jak ty ze wszystkim zawsze musisz wypalić.
Tak. No muszę, no muszę jakoś cię zachęcić do tego, żebyś w napięciu oczekiwał na ciąg dalszy.
Ja jestem zachęcony, Agnieszka, jak mało kto. Co pod trójką?
Lenka Zduńska z M jak miłość, to córka Kingi i Piotrka.
Lenka Zduńska, witamy cię, Lenka.
Spakowałaś się już?
Jeszcze nie, ale mam na to cały wieczór. Nie martw się, mamo, zdążę.
Mama się martwi, bo nie widziała cię całe wieki.
Trzy tygodnie. A jutro wracam do domu już na dobre. Chyba wytrzymacie jeszcze jeden dzień.
Kochanie, wszyscy bardzo za tobą tęsknimy. A Misiek z dziadkiem szykują dla ciebie niespodziankę.
Tak? To chyba mogę liczyć na jakąś gorącą, powitalną imprezkę.
No chyba możesz.
Cześć, Lenka, a my mamy dla ciebie niespodziankę. Zobaczysz, będzie naprawdę ekstra.
Mm, mama się już wygadała.
Co? Mamo!
Nie, przecież nie powiedziałam, co to będzie.
No dobrze, no bo nie byłoby niespodzianki.
Zamawialiście coś? Bo kurier przyjechał z taką wielką paczką.
Ja, z dziadkiem.
A!
Mamo, co oni kombinują?
Na mnie nie patrz, ja nic nie wiem. A zresztą, jak sekret, to sekret.
Pięknie, teraz nie będę mogła przestać o tym myśleć.
Odebrało ci no, mowę.
Tak, jestem, odebrało mi mowę, yy, no bo faktycznie myślałem, że... Yy, yy, jakby to powiedzieć dobrze.
Nie jestem, znaczy zawsze mówimy o rezygnacji ról.
Mhm.
Co się stało, że zmieniła się nam bohaterka?
No, dziesięć lat Lenki, y, którą grała Marysia Głowacka, ta aktorka, którą przed chwilą widzieliśmy, to Olga Cybińska, równolatka Marysi.
Mhm.
Y, produkcja zdecydowała się na zmianę Lenki, no, ze względu na to, że troszeczkę inaczej chciała wątek Lenki rozwinąć. No, Marysia Głowacka była postacią, która raczej gdzieś tam się trzymała w tle, y, nie sprawiała wrażenia osoby, która, tak jak zapowiedziała tutaj Lenka, mogłaby czekać na jakieś szalone imprezki, gorące powitania ze strony rodziny.
Mhm. Potrzebny był ktoś z pazurem.
Potrzeba. Dokładnie. O ile można mówić o piętnastoletniej aktorce, ale tak, myślę, że to była kwestia tego, że po prostu sposób bycia nowej aktorki też wpłynął na to, jak ta postać będzie odbierana.
I co? I... No właśnie, co, co nowa Lenka robiła inaczej?
Nowa Lenka, po pierwsze, te trzy tygodnie, które usłyszałeś, po trzech tygodniach Lenka wraca, to by nie były trzy tygodnie, to były kilka miesięcy pobytu Lenki w sanatorium. <laughs> Więc Lenka wraca z sanatorium, chorowała długo, to nie były jakieś przewlekłe choroby, ale potrzebowała po, porządnego wsparcia, regeneracji. No i Lenka wraca na tyle odmieniona, że tak, pojawiają się nowe sercowe rozterki, pojawia się nowa szkoła, liceum, więc nowe towarzystwo. No i tutaj pole do manewru dla scenarzystów, żeby wątek Lenki jak najbardziej rozwinąć.
Wow, udało się.
Udało się.
Co widzowie na to?
Jak zawsze zaskoczenie na samym początku, to nie ta Lenka, jak to możliwe, że zmienia się postać, ale myślę, że już się troszeczkę przyzwyczaili. Minęły co prawda dopiero dwa lata, odkąd Olga Cybińska w serialu jest, ale e, nadrabia wątek Lenki na pewno e, tym, żeby tę postać jakąś w nowych, e, w zupełnie nowym świetle przedstawić.
Mhm. Okej, lubisz nową Lenkę?
Lubię nową Lenkę. Nie lubię wszystkich, sam jak miłość.
Naprawdę? Nie masz nikogo takiego, że...
Tak, to jest bardzo wdzięczny, te, y, bardzo wdzięczny serial i bardzo wdzięczni bohaterowie. A poza tym no nie lubić piętnastoletniej dziewczynki, uroczej, roześmianej.
Nie, nie, ale wiesz, nowa, jak jest nowa bohaterka, to wiesz, no ja miałem problemy ze zmianą, ale to może nie o tym. Przejdźmy do kolejnego miejsca, co się kryje dalej.
Zerknę na swoją ściągę. E, na miejsce na pewno.
Wszyscy to widzą, Aga, to w ogóle.
E, no drugie miejsce, przechodzimy do klanu. Rodzina Lubiczów na tapetę wjeżdża Michał Chojnicki z, z, przepraszam bardzo, z klanu. Grał go Jan Wieczorkowski na samym początku, pewnie pamiętasz, no ale nie.
To jest ten, co miał grać w reprezentacji, ale choroba go wzięła.
Kontrakt z, niebieskim, z niemieckim klubem, no ale potem niestety brutalne pobicie, uraz kręgosłupa, wózek inwalidzki.
Poważne sprawy.
Jana Wieczorkowskiego w serialu Klan zastąpił e, Daniel Zawadzki. To była zmiana naprawdę duża i teraz też ją zobaczymy.
Dobra.
Przywiozłem pani syna.
Króciutko, ale szok był. Zaraz potem są napisy końcowe, więc wyobraźnia widzów tutaj na pewno w tym momencie wystrzeliła, uruchomiła się. Jak zareagują <laughs> w rodzinie Lubiczów na nowego Michała. No reakcja była spora, widzowie, była ta, ta zmiana nastąpiła w dwa tysiące czwartym roku, więc Jan Wieczorkowski w serialu grał naprawdę sporo, grał prawie siedem lat. No niestety, musiał się z serialem pożegnać, też różne inne zobowiązania <laughs> zawodowe.
Ale czyli jego, rozumiem, decyzja?
No, jego decyzja. To nie była decyzja, żeby się go pozbyć z obsady, żeby go wyrzucić, że coś tam nie grało we współpracy.
Mhm.
To była jego decyzja, pojawił się nowy Michał.
Czy to nie jest tak, że była to pierwsza podmiana y, aktora w y, polskim serialu?
Myślę, że pierwsza tak duża i tak naprawdę istotna, no bo wszyscy kojarzy... Klan zadebiutował na ekranach e, telewizji w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Zmiana nastąpiła w dwa tysiące czwartym. Widzowie już się przyzwyczaili do Michała. Poza tym był e, Jan Wieczorkowski, do teraz zresztą jest mocno rozpoznawalnym aktorem, więc no ta zmiana była istotna, duża i myślę, że e, teraz już troszeczkę e, niewiele osób o tym pamięta, ale
Czy wątek Michała trwa nadal w Klanie?
trwa nadal w Klanie. Michał e, dobrze sobie radzi, o ile tak można nazwać, liczne perypetie sercowo-rodzinno-miłosne, e, zdrady, zdrady w tle oczywiście, jak zwykle w takich wątkach. E, no i Daniel Zawadzki myślę, że został nieźle przyjęty i widzowie już e, go zaakceptowali w tej roli.
No bo to też już parę lat, no nie?
No parę lat, no.
Dobrze, to jesteśmy chyba gotowi na to, żeby razem z wami poznać miejsce pierwsze. Agnieszko droga, co wybrałaś jako zwycięzcę zwycięzców?
No tutaj zostajemy też w Klanie, bo myślę, że ta zmiana chyba była najbardziej wizualnie ciężka do przyjęcia. Chodzi o Daniela z Klanu, syna serialowej Moniki Lubicz.
To będzie teraz twój dom, synku.
Okej, mam.
I mówimy po polsku. Pamiętaj.
Nie, nie. Nie powinnaś niczego ciężkiego nosić po tak poważnej operacji.
Ale przecież mówiłam ci, że z moim wzrokiem już wszystko w porządku.
Ale to ja jestem lekarzem. Daniel, bierz się za walizki.
I to był Jakub Tolak w roli Daniela. Nie pojawił się w serialu od samego początku. E, Pojawił się w serialu e, w którymś tam odcinku, nie przypomnę sobie teraz, który.
O czasie. Mhm.
Po dziesięciu latach z, z roli zrezygnował, też zupełnie inaczej pokierował swoim życiem, troszeczkę aktorstwo zeszło na dalszy plan. No Daniel, w którego grał Jakub Tolak, był raczej postacią, która, którą da się lubić. No patrzysz na niego i to jest chłopak, którego fajny, no taki z, z mocnymi przeżyciami, naświetlając sekta w tle, porwanie przez ojca, ugryzienie przez jadowitego pająka, zarażenie wirusem H I V, to tylko taki Malutki wycinek z życia.
No bo to taki ładny chłopczyk. Jak na klan to grubo.
No grubo, ale malutki wycinek z życia Daniela. No i pojawia się po latach, po, po wielu latach pojawia się nowy Daniel, <clears throat> którego poznaliśmy we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku.
Mhm.
W tej roli Marek Kosakowski. Myślę, że nazwisko nie wszystkim mówi zbyt wiele, ale postać, którą grał, jest na tyle istotna, że ta zmiana, nie wiem, czy wyszła Danielowi na dobre. Zobaczcie sami, jak wygląda nowy Daniel.
Nowy Daniel.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy zastałem panią Monikę Rose?
E, Moni, tak do ciebie.
Słucham.
Aż tak się zmieniła?
Daniel? Boże. Daniel, synku!
No i co ty na to? Bo ja, ja patrzę na Daniela nowego, którego gra Marek Kosakowski i mam wrażenie, że niestety wygląda na psychopatę. No,
Tak, to prawda, ale wydaje mi się, że faktycznie ten Kuba Tola, którego widzieliśmy jako Daniela jeden, był takim, mimo że się dużo działo, to jednak ciepłym synem mamy, a ten wygląda na dobrego szurniętego.
Dokładnie.
Zresztą Marek, jeżeli dobrze pamiętam, to same ma takie role, w których te jego oczy są takie wielkie i on jest trochę zawsze gdzieś odklejony od rzeczywistości.
Mhm.
No i zapewne jest też taką postacią.
Tak, znaczy teraz już faktycznie Daniela w serialu nie ma. To był taki czas, kiedy Marek...
Francja?
E, zagiąłeś mnie, nie mam pojęcia, co się stało z Danielem.
To znaczy, że dobrze to podkreślono, skoro ty nie wiesz. Mówię zupełnie serio, bo zazwyczaj wiesz, no.
Nie ma, nie, naprawdę, nie kojarzę wątku. Zniknął jakoś tak bez szału, tak, więc
No to pewnie jakby celowo bez szału zniknął.
myślę, że tak. No, nie było go, ta zmiana między Jakubem Tolakiem a Markiem Kosakowskim nastąpi, na, nastąpiła w ciągu w zasadzie siedmiu lat. Siedem lat Daniel się nie pojawiał w klanie, więc to było takie zniknięcie naprawdę długie. Pojawia się z nową twarzą, no i też napędza wątek nowego Daniela, który również jest uwikłany w te e, wszelkie e, straszne rzeczy z sektą, z ludźmi z, z, ze swojej przeszłości. Pewnie też dlatego um, produkcja wybrała aktora, który no
Jest charakterystyczny, pasujący do tego, co go może czekać.
jest, dokładnie. Wygląda czasami mrocznie, no i nie jest takim na pewno kochanym synkiem mamusi.
Ale tu przyznaję, że miejsce numer jeden zasłużenie ze względu na zmianę, bo to faktycznie bardzo duża.
Bardzo duża i naprawdę, jeśli chodzi o odbiór aktora i bohatera, bardzo istotna.
Myślę, że go nie polubili niestety.
Nie, nie, no nie dało, nie dało się lubić. No, losy, bohater, losy bohatera e, Daniela zostały tak, pokier- tak pokierowane, że e, niekoniecznie wszyscy polubili to, co się z nim stało po tej długiej przerwie.
Jego też nie było zresztą, też był chyba w Australii.
Był na pewno w Stanach.
A, przepraszam, być może to były Stany Zjednoczone.
A czy Australia? No osiem lat przerwy, no to też taki czas, kiedy mógł być wszędzie w zasadzie.
Ale wiesz, po tych pięciu miejscach można chyba yy, śmiało powiedzieć i na pewno się zgodzisz, że trudno jest rozwiązać sytuację, kiedy aktorowi albo tobie jako producentowi i całej ekipie tworzącej ten serial, no coś nie gra. Jednak te zmiany czasem są konieczne i faktycznie najlepiej to wizualnie osobę podobną z ojej, ale wyprzystojniałeś, ale to jest bardzo ciężka sprawa.
Mhm. Ciężka sprawa, ciężka sytuacja i myślę, że też ciężka, e, ciężki odbiór y, ze strony aktora, który się wciela, który wpada z, w serial, gdzie wszyscy kojarzyli tę postać z zupełnie inną osobą, tak? I nagle y, no, przekonaj do siebie widzów. To nie jest łatwe i...
No tak, ale chwała tym, którym się to udało. No bo to jest faktycznie podwójny medal, można by rzec.
Dokładnie. Dokładnie.
Jeżeli by mnie zmienili, to proszę cię, jak będzie tu ktoś siedział inny, to żeby był chociaż miły, dobra?
No miejmy nadzieję, że taka zmiana nie nastąpi, ale jeśli już, no to będę naciskać.
No nie wiem, Aga, jak ci się znudzę i <laughs> pstrykniesz palcami, to będzie tu siedział jakiś, nie wiem, ponury typ. Z włosami na pewno i bez czapki. Agnieszka Pyź i ja, Rudy, bardzo wam serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.
Polecamy super seriale, polecamy seriale. Trzymajcie się ciepło, pozdrówy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.
Pa.
Pa.